Sir Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes. Nakrapiana przepaska. Z wielkim smutkiem zawiadamiamy o śmierci panny Julie Stoner. Przyczyna jej zgonu pozostaje nieznana. Tajemnicze hałasy, które towarzyszyły śmierci Julii, powróciły. Jej siostra Helen przeczuwa, że czeka ją taki sam los. Czy Holmes i Watson zdołają pomóc przerażonej dziewczynie? Na jaki trop naprowadzi ich informacja o nakrapianej przepasce, o której Julia mówiła tuż przed śmiercią? Holmes zadzwonił po panią Hudson, by zamówić u niej kawę, a tymczasem nasza klientka usiadła wygodnie. Po chwili uniosła woalkę i powiedziała: To nie chłód jest powodem mojego drżenia, lecz strach, który mnie prześladuje. Te słowa od razu przykuły moją uwagę i przyjrzałem się w skupieniu twarzy naszego gościa. Dostrzegłem zlękniony i udręczony, niespokojnie rozbiegany wzrok. Mimo że kobieta nie mogła mieć więcej niż 30 lat, włosy już zaczynały jej siwieć i wyglądała na bardzo wyczerpaną. Holmes bez wątpienia również dostrzegł te szczegóły i prawdopodobnie był w stanie więcej z nich wywnioskować. Ja spoglądałem okiem lekarza, on zaś okiem detektywa.